Dostałeś diagnozę, chorujesz na nowotwór, na czerniaka. Jak sam mówisz, masz trzydzieści procent szans, że leczenie, któremu się poddałeś, no, okaże się skuteczne. I gdy to mówię, to czuję gulę w gardle, bo wyobrażam sobie, że jest to cholernie i zaakcentuję to cholernie trudne. Powiedz, jak młody człowiek, który dostaje taką diagnozę, jak się czuje?
Rządzi tylko jedna rzecz wtedy i przynajmniej u mnie od samego początku, czyli strach. To jest tylko strach, nic więcej, bo w momencie, kiedy ten strach choć na chwilę e, przemija, no to włączam, włącza się normalny Piotrek i włącza się dowcip, poczucie humoru. Bardzo często włącza się nawet żartowanie już na tym etapie z, z, z tej choroby własnej, z własnego, z, z tego, co mam.
Dobrze usłyszałyśmy żartowanie z choroby?
No wiesz, z mojej własnej, bo e, dla mnie abstrakcyjne poczucie humoru to jest coś, co towarzyszy mi od bardzo wielu, znaczy właściwie cały czas. I e, kiedy jest dobrze, kiedy nie czuję bólu, kiedy e, energia jest sto procent, bo, bo, bo są takie dni, no to wtedy w ogóle zapominam nagle o tym, że choruję. Więc włącza się żart.
Mhm.
Mhm. Ale wystarczy, że pojawia się e, coś, co naturalnie w życiu też masz, no bo boli cię kark, boli cię ręka nagle.
No jasne.
Proza życia. Ale to dla mnie już jest zupełnie innego rodzaju ból, bo to jest ból, który powoduje strach od razu, że aha, coś się dzieje.
Coś jest, coś z chorobą, tak?
Tak, tak.
Że jakiś progres.
A ten, a ten moment, kiedy usłyszałeś tą diagnozę i właściwie właśnie z tego życia swojego, w którym towarzyszył ci ten humor i szczęście właściwie na co dzień, co wtedy poczułeś?
Wiecie, to była ciekawa historia. My robiliśmy edycję Mam Talent i Marcin Prokop w przerwie reklamowej mm, mówi do mnie, słuchaj, coś dzisiaj masz taką formę gorszą chyba.
Mhm.
Ja mówię, wiesz co, boli mnie ręka. I mnie bolała ręka. Ja mówię, on mówi, to idź, może sobie sprawdź. Mhm. Jakiś rentgen, coś. Zrobiłem rentgen, nic. E, poszedłem na mm, rezonans. E, rezonans, no niestety to sytuacja jest taka, że wiecie, w Polsce, żeby się też zdiagnozować, bo to też warto powiedzieć, to, e, to nie jest prosta sprawa wcale. Bo tu musisz na to czekać albo zapłacić za to duże pieniądze. I w końcu y, okazało się, że to czekanie moje bezsensowne było błędem.
Mhm.
Być może dzięki temu byłbym dzisiaj w innej sytuacji, ale czekałem miesiąc na ten rezonans, licząc, że jest to jakaś kontuzja. E, okazało się, że to nie jest kontuzja, że to jest guz. E, no i ten guz e, e, trzeba było zdiagnozować, czy jest e, groźny, czy niegroźny.
Ale niestety forma diagnozy też była dość taka, wiecie, no, trzeba było trochę na to poczekać, trzy tygodnie, no, jakaś...
Czyli takie perypetie były związane z tym diagnozowaniem, leczeniem.
Bardzo, bardzo duże, bardzo duże.
No ale wiesz, jest to w sumie dosyć standardowa historia, patrząc na system zdrowia, w
Mhm. Tak.
Wie, wiemy, jak to
jakim
Tak,
działa.
jesteśmy.
tak.
Ale no, spotkało to mnie, okej, i przychodzi do mnie e, lekarz, który miał mi wykonać kolejną biopsję, bo pierwsza, która została wykonana, którą czekałem trzy tygodnie, słuchajcie, była nietrafioną biopsją, czyli nie wyciągnęli mi tego materiału, który powinni wyciągnąć.
Okej.
Więc kolejna. Ale ta kolejna spowodowała, że u mnie już pojawił się coraz większy, pojawił się większy problem. Mhm. Infekcja. Nie wiedzieli, co się dzieje. No i bęk. Przyszedł do mnie młody człowiek, młodszy ode mnie i pierwsze, co powiedział, ma pan czerniaka, e, nie możemy znaleźć miejsca, nie wiemy, gdzie to jest. Prawdopodobnie jest to ukryte gdzieś wewnątrz, pod, pod, pod skórą. Nie jesteśmy w stanie panu zidentyfikować tego czerniaka.
Co to oznacza dla ciebie?
Mm, no to już jest wtedy totalne załamanie. Chciałem, żeby powiedział mi, że ja z tego wyjdę.
Mhm.
On nie mógł mi tego powiedzieć. Wiecie, to jest lekarz.